Otrzymaliśmy filmik. Na tym filmiku widać było, jak jakiś mężczyzna łapie pieska małego za kark, ciska nim jak kamieniem w stronę wody. Ten piesek leci do tej wody, uderza o tą taflę. W trakcie trwania filmu słychać, jak osoba nagrywająca krzyczy do niego, żeby przestał, że zgłosi to do animalsów. Jednak nie powstrzymuje to tego kata zwierzęcia. Natomiast słychać, jak odpowiada, że to jest jego pies. Otrzymaliśmy również dane właściciela tego psa. Pojechaliśmy w tym samym momencie razem z policją na miejsce.
Policjanci wiedzieli, że życie psa jest zagrożone, ruszyli więc tropem 27-latka. Po chwili zatrzymali mężczyznę. Noc spędził on na komendzie, ponieważ był pijany, a badanie wykazało, że miał ponad 3 promile alkoholu w organizmie. Teraz, po wytrzeźwieniu, będzie składał wyjaśnienia. Za znęcanie się nad zwierzętami ustawa przewiduje karę nawet do 3 lat pozbawienia wolności.